Rozmowa dnia.
A gościem Sygnałów Dnia jest Redbad Klynstra-Komarnicki, aktor, reżyser i pełniący obowiązki dyrektora Teatru imienia Juliusza Osterwy w Lublinie. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Przed chwilą rozmawialiśmy z ministrem edukacji i nauki o tym, że szkoły zamknięte, więc no, szkoły są puste, tęsknią do powrotu. Przynajmniej znaczna część uczniów, tak wynika z badań społecznych. Teatry też są zamknięte. Rozumiem, że również tęsknią za publicznością, za grą na scenie. Ale co się dzieje w teatrze wtedy, kiedy no, niestety grać nie można z przyczyn epidemicznych?
Tak, my staramy się unikać słowa zamknięte rzeczywiście, bo, bo co prawda drzwi są zamknięte, nie możemy się spotkać bezpośrednio z naszymi widzami, ale wewnątrz teatru mamy pozwolenie, żeby pracować, więc przygotowujemy produkcję i robimy różne spotkania, gdzie zastanawiamy się, w jaki sposób możemy się przydać społecznie w tej sytuacji. I jedną z takich akcji, którą wykonaliśmy ostatnio, połączyłem się z dyrektorami szkół lubelskich po to, żebyśmy jako teatr mogli zastanowić się wspólnie z, z, z dyrektorami i polonistami w tym przypadku, w jaki sposób my jako aktorzy, jako ludzie teatru możemy pomóc w urozmaiceniu tych zajęć zdalnych. Oczywiście proponujemy spektakle dla młodzieży, lektury, które, które, które w międzyczasie niektóre udało się nagrać, więc to jest też nasza, nasza działalność. Próbujemy jakoś scyfryzować naszą działalność i no, jest to jakaś alternatywa, ale tak, tak samo jak minister Czarnek powiedział w przypadku edukacji, tak samo w przypadku teatru jest to tylko no, taki surogat.
Drzwi zamknięte, ale teatr próbuje, jak, jak powiedział przed chwilą Redbad Klynstra-Komarnicki, być przydatny um, społeczeństwu. No właśnie to też w pewnym sensie na temat ludzi teatru chciałabym poprosić o komentarz dotyczący sytuacji, którą tak naprawdę żyje Polska już od kilku ładnych dni, bo bardzo znani aktorzy zaszczepili się poza kolejnością. Na początku twierdzili, że mieli być, mają być ambasadorami akcji szczepionkowej. Później okazało się, że zostali wpisani na listę pracowników niemedycznych szpitala Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Jak pan ocenia tę sytuację? Bo ona no, w bardzo, bardzo wielu osobach no, budzi, budzi takie zgorszenie i chyba bardzo poważny niesmak.
Tak, no to jest, ja już zdążyłem się przyzwyczaić do tego i chyba w środowisku też jesteśmy przyzwyczajeni do tego. <clears throat> No ale tak jak pani redaktor pamięta, ja z, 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 przyjeżdżając z Holandii musiałem zaakceptować wiele rzeczy tutejszej rzeczywistości. Chociaż miałem takie, takie marzenie i, i, i taką nadzieję, że pewna mentalność, która w poprzednim systemie no była być może pewną funkcją przeżycia dla niektórych w sytuacji, kiedy pieniądze niewiele znaczyły, handlowało się wzajemnymi usługami, można powiedzieć. Natomiast no, <clears throat> żeby po, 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 po tych już z, grub, z grubsza trzydziestu latach nadal pewien sposób, no to jednak jest chyba jest mentalność, żeby to nadal funkcjonowało i nadal, żeby, żeby, żeby nie powstrzymywać się samemu przed możliwościami, które się ma jako osoba znana, no to już jest kwestia no, sumienia, ale też rzeczywiście pewnej etyki. I to dotyka bardzo, bardzo to dotyka.
Ale przepraszam, ja wejdę w słowo i dopytam, i dopytam, dlatego że mam wrażenie, że przynajmniej no, bo część tych osób wypowiada się publicznie i niestety ogromna większość no, nie ma w sobie jakiejś pokory wobec tej sytuacji.
Mm. Tak.
Nawet słyszałam głosy części aktorów, że, no, że oni są w sposób szczególnie narażeni, bo grają w serialach, uczestniczą w próbach i mogą się zarażać, więc jeżeli społeczeństwo chce mieć sztukę, chce mieć filmy, seriale, teatry, no to po prostu musi dbać w sposób szczególny o aktorów. No to jest pewno tak, że o każdego musimy w tym trudnym czasie dbać w sposób szczególny, no ale te wypowiedzi nie są najlepsze.
No właśnie. No to nie są najlepsze odpowiedzi i też chciałbym bardzo wyraźnie zaznaczyć, że nie są one reprezentatywne dla naszego środowiska, ponieważ środowisko teatralne jest, jest bardzo etyczne. Te, te osoby, które państwo znacie z imienia i nazwiska, to jednak nadal jest jeden do dwóch procent całego środowiska teatralnego. Większość ludzi teatru to są osoby ciężko pracujące, będące no, na skraju biedy, powiedzmy sobie to otwarcie. Minimum, minimum krajowe to jest, to jest średnie wynagrodzenie człowieka teatru. Więc jest pewna przepaść między, między tymi osobami, które, które się wypowiadają publicznie, które mają też taką możliwość wypowiadania się publicznie.
No tak, a większością. Mamy jeszcze dosłownie chwilę, a ja bym chciała zapytać o jeszcze jedną sprawę.
Mm.
Ustawa o statusie artysty zawodowego. Tą ustawą zajmuje się już rząd, ona niebawem trafi do parlamentu.
Pojawiły się takie głosy, że w tej ustawie jest zapisana możliwość osądzania tego, kto jest artystą zawodowym, kto nie, takiego weryfikowania. I od razu pojawiły się też taka krytyka związana z tym, że to może być coś politycznego. No ale zdaje się, że w ustawie jest właśnie zabezpieczenie przed tym, o czym przed chwilą pan powiedział, że ogromna część artystów w Polsce, nie te najbardziej znane twarze, to są ludzie, którzy żyją jednak bardzo skromnie i ich honoraria są również bardzo skromne. I tutaj jest kwestia zabezpieczenia emerytalnego i zdrowotnego tych osób, Funduszu Zdrowotnego. I jak pan ocenia ten projekt i te propozycje, które tam są zawarte? Dosłownie pół minuty.
No, w dużym skrócie jestem poniekąd pomysłodawcą tego, tego, żeby taka ustawa powstała. Od dawna lobbuję za tym, żeby, żeby była, żeby pewnego rodzaju reforma się odbyła. Jest to ustawa, która została przez wszystkich artystów, niezależnie od, od poglądów politycznych, oceniona bardzo pozytywnie. Lobbujemy nadal pewną grupą osób za tym, żeby ona szła do przodu. Właśnie wyszła od prezydenta i jest w opiniowaniu i ma wejść do Sejmu i dlatego też uważam, że bardzo szkodliwe jest w tej chwili to, co się wydarzyło, ponieważ no, w wielu skrótach medialnych używa, używa się afera właśnie szczepienia aktorów i, i, i artystów, podczas kiedy myślę, że trzeba podkreślać, że to jest pewna elita, pewna grupa osób, która, która jest ze sobą powiązana i miała tą...
No właśnie, czy może nawet po prostu trąg, krąg towarzyski nie należy, nie należy tych negatywnych skojarzeń roz, rozszerzać na całe, na całe środowisko?
Tak, to jest klucz, klucz jest towarzyski, nie jest ani branżowy, ani polityczny. Jest to po prostu... Dokładnie, także bardzo bym prosił, żeby, że tak powiem...
Bardzo dziękuję. Musimy kończyć. Redbad Klynstra-Komarnicki, reżyser, aktor, dyrektor, dyrektor Teatru Osterwy w Lublinie, był gościem Sygnałów Dnia.
Mm,
Dziękuję bardzo.
dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego.
Rozmowa dnia.